Cześć. Pomyślmy przez chwilę o kimś, kto na co dzień, bez przerwy, opiekuje się z bliską osobą z niepełnosprawnością. To ogromne poświęcenie. A teraz wyobraźmy sobie, jak cenna dla takiej osoby jest chociaż chwila wytchnienia. Właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. Zobaczymy, jak program Opieka wytchnieniowa na 2026 rok ma w praktyce zapewnić tę bezcenną przerwę.
Okej, zanim przejdziemy do szczegółów, zacznijmy od samej idei. No bo co to w ogóle jest ta opieka wytchnieniowa? Sama nazwa brzmi może trochę urzędowo, ale jej sens jest prosty i bardzo ludzki. Chodzi o to, żeby dać opiekunowi chwilę oddechu, szansę na załatwienie swoich spraw, na pójście do lekarza, a czasami, no cóż, po prostu na porządny sen. To jest ten moment na regenerację sił.
No właśnie. Piękna idea, ale jak to ma działać w praktyce? Jak państwo organizuje tę formę pomocy? Zobaczmy, co dokładnie kryje się za tą szansą na regenerację w ramach edycji programu na 2026 rok.
I tu właśnie pojawia się oficjalny program rządowy, pomyślany jako takie systemowe koło ratunkowe. Chodzi o to, żeby dać realne, zorganizowane wsparcie, aby opieka nad bliskimi nie musiała oznaczać całkowitej rezygnacji z własnego życia, z własnego zdrowia.
A więc kluczowy cel jest w zasadzie jeden – dać opiekunowi czas dla siebie. To proste, ale fundamentalne założenie. Na kilka godzin albo na kilka dni ktoś inny, profesjonalista, przejmuje obowiązki. Dzięki temu stały opiekun może wreszcie, bez wyrzutów sumienia, zająć się sobą.
No dobrze, a teraz spójrzmy na skalę tego przedsięwzięcia. Mówimy tutaj o budżecie w wysokości ponad 205 milionów złotych. Ta kwota pokazuje, że to nie jest jakieś symboliczne działanie. To naprawdę poważna inwestycja państwa, która ma dać samorządom realne pieniądze do organizacji tej pomocy na poziomie lokalnym.
Okej, są pieniądze, jest cel. Przejdźmy teraz do tego, co chyba najważniejsze z perspektywy osób zainteresowanych. Kto tak naprawdę może się o to wsparcie ubiegać?
Kryteria są tu jasno określone. Program jest skierowany do dwóch głównych grup. Po pierwsze, mamy opiekunów dzieciaków do 16 roku życia, które mają orzeczenie o niepełnosprawności, a po drugie opiekunów osób dorosłych, które mają orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności. A to w praktyce oznacza, że taka osoba wymaga stałej opieki kogoś innego.
I teraz uwaga, coś absolutnie kluczowego. Osoba, która się zakwalifikuje, nie ponosi za tę usługę żadnych kosztów. Zero. Całość jest w 100% finansowana z Funduszu Solidarnościowego, co jest o tyle ważne, że po prostu zdejmuje barierę finansową z barków opiekunów.
No dobrze, skoro wiemy już, kto może skorzystać, to pojawia się naturalne pytanie. Jak to zrobić? Jak wygląda cały ten proces ubiegania się o pomoc?
Ten schemat świetnie pokazuje całą drogę krok po kroku, co trzeba zrobić. Po pierwsze, trzeba być czujnym i śledzić ogłoszenia w swojej gminie lub powiecie. To oni ogłaszają nabór. Kiedy już się pojawi, wypełniamy dokument, który nazywa się karta zgłoszenia i składamy go w lokalnym ośrodku pomocy społecznej. A ostatni etap? Czekamy na decyzję. Proste.
A właśnie, dlaczego trzeba czekać na te lokalne ogłoszenia? Ten slajd świetnie to wyjaśnia. Zobaczmy. Najpierw to samorządy muszą same złożyć wnioski o dofinansowanie. Cały proces zaczyna się na górze, w ministerstwie, a pieniądze spływają w dół, aż w końcu dotrą do realizatorów, czyli właśnie do gmin i powiatów.
Dobra, a teraz przejdźmy do konkretów. Przyjrzyjmy się limitom i zasadom finansowym. To są te detale, które każdy zainteresowany po prostu musi znać.
W tej najpopularniejszej formie, czyli opiece dziennej, roczny limit wynosi do 240 godzin. Co to znaczy w praktyce? No, daje to średnio 20 godzin wsparcia w miesiącu. Całkiem sporo czasu, który można wykorzystać na regenerację.
Ale program przewiduje też bardziej intensywną formę pomocy – opiekę całodobową. I w tym przypadku limit wynosi do 14 dni w ciągu całego roku. To jest opcja na przykład na czas, kiedy opiekun musi gdzieś wyjechać albo załatwić coś, co wymaga dłuższego zaangażowania.
Ta tabela świetnie to wszystko podsumowuje. Zobaczmy kluczowe różnice. Mamy limity, ale spójrzmy też na maksymalne stawki. Przy opiece dziennej w domu program finansuje do 55 zł za godzinę, ale przy tym intensywniejszym pobycie całodobowym koszt może sięgnąć nawet 800 zł za dobę. To naprawdę solidne wsparcie finansowe.
Na koniec spójrzmy na ten program z trochę szerszej perspektywy, bo dlaczego on jest tak bardzo istotny i z jakimi wyzwaniami wiąże się jego realizacja w praktyce?
To nie jest tylko nasza opinia. Warto zobaczyć, co mówią eksperci. Ten cytat świetnie pokazuje, że opieka wytchnieniowa to coś więcej niż tylko pomoc dla jednej konkretnej rodziny. To jest kluczowy element, który wzmacnia cały lokalny system wsparcia.
Jednocześnie eksperci zwracają uwagę na pewien dualizm. Z jednej strony mamy prosty i szlachetny cel – dać oddech, ale w praktyce dla samorządów, dla urzędników realizacja tego programu bywa skomplikowana. Wszystko przez bardzo szczegółowe zasady i wymogi rozliczania kosztów.
Program opieki wytchnieniowej to naprawdę niezwykle ważny i potrzebny krok. Nie ma co do tego wątpliwości. Ale jednocześnie on pokazuje, jak ogromną, często zupełnie niewidoczną na co dzień pracę wykonują opiekunowie. I to chyba pozostawia nas z takim otwartym pytaniem, jak jako całe społeczeństwo możemy jeszcze lepiej wspierać i po prostu doceniać ich codzienne poświęcenie. Dziękuję.